Sprawdziłeś się.
Tak.
Dzień dobry wszystkim, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta z mapki Herobrine Mansion wraz z moim przyjacielem xAmongo, który tutaj obok mnie jest w pięknym oto niesamowitym, stylowym jakże ubranku z mieczykiem. Proszę sobie opowiedzieć.
To jest, to jest, tak jest. Witam was wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj w tym odcinku zawalczymy z Skeleton Bossem!
Dzień dobry, witam się Amongo. Lecimy w takim razie.
<laughs>
Boss fight, Skeleton King i co? Minions, dobra.
Boss fight. Minions.
Kogo mamy bić? Komu przywalić?
Temu lamusowi. Wow, jaki knockback ma.
Temu lamusowi.
O, skrzynka. A nie, to nie crafting table, dobra.
Dobra, tego lamusa bijemy.
Zabiłeś go już?
King says, Minions help me.
Au! Minions! Jaki on ma knockback? Czemu tylko mnie wyrzuca lamus?
To bardzo dobrze, ty się zajmuj tymi, ja się będę zajmował nim.
O, fajne buty. O kur... O, jaki zajebisty pancerz.
Chyba Wiesz co, Amongo, chyba wygramy. <laughs>
No kurwa, to się tak nie bawię.
Amongo, stój w jednym miejscu. Nie rób, no co ty robisz?
Nie.
Amongo, coś ty zrobił.
Dlaczego tylko mnie wszyscy biją? To jest niesprawiedliwe.
Amongo wygraliśmy.
Zabiłeś go? Tak?
Ja jestem królem tej wioski.
<laughs> To jest niesprawiedliwe, bo on tylko mnie bił, kurwa.
Henasz.
Masz butelką w łeb.
To masz to.
O.
W takim razie.
Co to za spodnie?
I mam dudy.
Ej, lepsze.
<laughs> No tak, Music Disca mam.
Dudy? Andrzeja Dudę?
Tu, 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 tu.
<laughs>
Gdzie to mam dać? Tam. No to czekaj, zobaczmy, co tu jest jeszcze. Craftingi jakieś.
Tu nic więcej nie ma, tylko musisz włożyć ten.
Właśnie widzę, szkoda.
Wkładaj dyszka, kurwa.
No dobra, idę wkładać dyszkę, kurwa. No, wkładam dyszkę. Pyk.
O, tam jakiś portal jest.
Masz dyska.
Du, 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 du.
You have killed the Skeleton King.
Wow!
I'm impressive, a nie I'm impressive.
Impressive. Most impressive.
Bo to było tak dziwnie napisane, ja nie widziałem. Dobra.
Kunkwat say, let's go inside mansion. O, wchodzimy do rezydencji.
Let's go and save mansion.
Resident Evil.
That resident mansion. Nie, Mansion Evil to będzie wtedy.
<laughs> Mansion Evil.
Czekaj, muszę sobie podjeść. For engaging any Herobrine Acolytes, you should look around for upgrades.
Powinniśmy jakieś upgrade'y wziąć.
Idziemy szukać upgrade'ów, czy stwierdzasz, że wywalone?
Nie wiem, zabiłem jakiegoś typa i znalazłem sekretną skrzynkę.
Halo.
<laughs>
No bo to pewnie o te upgrade'y chodzi.
Nieprawda, nie o to chodzi. A teraz jak mam stąd wyjść?
Tędy, Amongo. O nie, tędy nie możesz. O! To faktycznie. To faktycznie ciekawostka.
Oh shit.
Powodzenia w takim razie.
Help me! Help me!
O! Oj. Cześć.
No i zajebiście. I teraz o, dobra. Never mind.
Aha. <laughs>
Ja bym jednak poszedł do Wiktorka.
Brawo, Amongo.
Mam fajne itemki. Znaczy mam dużo tych rotten fleszy, które mogę wymienić za jakieś fajne rzeczy. Chodźmy do nich.
Ara.
No dawaj, chodź do nich, ty żuliku jeden.
No idę no. Już biegnę.
Czemu oni się kochają? A nie, dobra.
To jest miłość gejowska, to jest XXI wiek.
Nie, bo z nich jakieś te dymki leciały czerwone. Myślałem, że to serduszka.
Amongo, XXI wiek.
<laughs> Tak takie what the fuck.
Amongo, XXI wiek i ty się jeszcze nie znasz.
Shut up. Potion of Regeneration. O, ja chcę te splasze wziąć. Splash potion, o.
Ja chcę moje jedzeńsko.
Haha.
Kostki to, golden armor to...
I mięsko muszę, tak, mięsko potrzebne być. Very, very potrzebne być.
Aha.
No, no. Haha.
Amongo, co ty go tak dotykasz, że on takie dźwięki wydaje?
On się cieszy, że mu mięso daje zgniłe.
<laughs> On się cieszy z innych rzeczy, że mu dajesz.
O, ty.
<laughs> Dobra, trudno.
Co my tu mamy za śmieci? O, to mogę wywalić, to mogę wyrzucić.
Cyk, cyk.
Co ja mam tu w ogóle za armory?
Dobra, jestem gotowy.
Buciki armor 3, buciki armor 3, okej, to mogę też wyrzucić.
Znaczy ja sobie takie najważniejsze...
O, mam diaksowego sworda w ogóle, który jest na jedno użycie może.
<laughs>
O, panie, koła, bogaty jestem.
Już to same zabudki. Takie same jak moje, więc wywalone.
Dobra, zostawmy ich, oni się niech kochają.
Dobrze.
A my idziemy dalej.
Znaczy... Ich? Aha, bo są tu dwaj, dobra. Idziemy w takim razie, tak?
Resident Mansion Evil.
4.
Znowu się lamus zrespił. O ty.
Mansion Evil 12 to jest.
Piu.
Przygoda Herobrine.
Wow! Damn.
Czekaj, mówili, że mamy połazić, żeby poszukać upgrade'ów. Co ty na to, żeby pójść to zrobić?
W sensie jeszcze nie wchodzić do środka?
No.
Ja bym poszedł, bo tutaj mamy... Patrz, jaki tutaj mamy wielgachny teren.
No właśnie bije lamusa jakiegoś.
Ja też go biję. Też biję jakiegoś lamusa.
A!
Tak patrzę sobie, co tutaj się
Ile on ma życia? Dobra, nie żyje. Musiałem w niego tyle strzałów ładować.
znajduje może. O kurczę blade.
Czekaj, czekaj na mnie, kurde, Conquer.
Ja tak się łażę po prostu, tak poglądać się chcę.
No tam jakiś zombiak jest. I tu jest jakaś jaskinia. Byłeś tutaj? A, dobra, zamknięta.
Nie, się szkinia. Właśnie dlatego ja tam nie wszedłem.
O nie, tu jest ten najlepszy zombiak.
Tak? To jest ten najlepszy?
Tak.
Czekaj, ci pomóc.
Ała. Nie ping-ponguj go do mnie.
<laughs> Czemu? Ale on się bardzo dobrze czuje w twoim towarzystwie.
Właśnie widzę.
O, w mordką, on faktycznie jest ciężki do zabicia.
No. A ja go jeszcze tym diaksowym napierdzielam. O nie, mam mało życia.
To jest dobry plan.
Mam mało życia, Conquer! Przejmij go.
To był dobry plan, żebyśmy tak to zrobili, czy nie? Wiesz, co ja zrobię?
Daj mi zjeść. <laughs> No i padłeś.
Dobra, ale jestem w tym. W domku Edwardów, Wiktorów.
No czemu ty masz takiego dipsa, kurde, i z daleka mnie bijesz? Zabiłem go!
Tak? I co zdobyłeś?
Golden Nuggetsy.
I za Golden Nuggetsy możesz teraz kupić te.
Lepsze zbrojki.
No.
Yeah.
Idź kupuj lepsze zbrojki sobie.
A mam tylko jednego nuggetsa.
O, to nie kupię lepszej zbrojki.
Idę naokoło obiec, zobaczyć może jakieś sekretne skrzynki. O, znalazłem sekretną skrzynkę, rzeczywiście.
To ty leć sobie. A widzisz. Wszystko co dobre to dla ciebie, chodź.
Speeda. A tutaj? No, nie ma.
No i tak wszyscy tutaj ten. Dobra, Amongo, czekam na ciebie.
Czekaj, obiegnę dookoła, zobaczyć jeszcze, czy coś jest.
To chodź, bo ja tu czekam na ciebie przed wejściem. Nie, że wszedłem tutaj czy coś, ale czekam przed wejściem.
Tup, tup, tup. Tup, tup, tup.
Czekam w środku na drugim piętrze, co ty na to?
O, kolejna skrzynka.
Taka wręcz co? Ja chcę.
Na spowolnienie. Panie, jak tu fajne rarytasy są.
Chodź tu już.
Panie, jak tu kurde fajne rzeczy są naokoło, a ty już chcesz, żebym szedł.
No nie, no nie. No bo nie żnudzaj widzów, kurwa, nie.
Co to jest? Jakiegoś sekreta znalazłem.
Co za sekretarz znalazł.
Jakaś lampa i przepaść.
Ty chodź tutaj do lampy przepaści. Do głównej lampy przepaści.
Ej, bez kitu.
Chodź.
Ja nie wiem, co tam jest, boję się, żebym jak spadnę tam.
Czekaj, to idę do ciebie. Ty szedł po prostu cały czas naokoło, tak?
No, jestem tak jakby po drugiej stronie, po prawej stronie, nie jak patrzysz na ten.
Poczekaj, to ja biegnę. No już nie biegnę, już nie mam. Biegnę. Idę. Takim żwawym krokiem jak coś.
Wow. Storm is coming.
Ja ci dam, lamusie. We mnie strzelać?
O, słyszałem jeszcze jednego tego takiego
Gdzie jesteś?
twardziela. Ja? Jestem teraz za.
Jestem na takim wielkim pagórku.
Faktycznie ta skrzynka. Tam.
Ale ja nie jestem za. Ja jestem, mówię, przy krypcie. O, lepiej będzie. Przy krypcie i zarazem za kryptą byłem.
Czekaj, idę. Czekaj, idę.
W którą ty stronę polazłeś?
Popierdzielam jak mały samochodzik z taką prędkością, że no, więc...
W którą ty stronę polazłeś? Bo cię nie widać zupełnie.
Ja naokoło polazłem. Wiecie już.
Serio? O, widzisz mnie? Tu jestem. Tu, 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 tu.
Woda. Wiem, że tam jesteś, już idę.
I tutaj gdzieś była taka lampa do zniszczenia. O, skrzynka poza tym, która jest już pusta.
Znajdźkarska ta.
O, tutaj. I tu była taka lampa.
Znajdź.
I ją zniszczyłem i na dole jest ten. Na dole jest przejście.
No!
Sprawdź.
A!
Co tam jest?
Dużo redstone'a, chyba zepsułeś mapę.
Nic nie zepsułem. <laughs>
Weź mnie zabić. Ja mam półtorej serduszka, Amongo, to nie jest śmieszne. Nie, wiem co sobie zrobię.
Haha! I co bra?
Nie!
No. Ale już chciałem cię nawet jeszcze tam zabić.
Okej, dobra, żyję.
Ale dobry prank był.
Dobra, żyję. Znaczy, no.
Ale dobry prank wleciał.
Ty gnoju najgorszy.
<laughs> Dobra, poczekaj, jeszcze tylko zjeść muszę.
Chodź, idziemy.
A zgłodniałem od tego fajnego pranka.
Napsuł. Napsuł cholera w połowę gry. <laughs> Pewnie tą jedną lampę, co tam teraz zepsułeś, to już nie będzie działać połowa gry, tak przeczuwam.
<laughs> Nieprawda, tam była po prostu jakaś szkło, jej zniszczyłem. O, grób jakiś znalazłem, nagrobek.
Dobra, dobra.
I 9 rotten flesza.
Dobrze. Chodź.
Panie, jak tu fajne rzeczy są.
Kurwa, Amongo!
No, to jest adventure map, tutaj trzeba eksplorować.
Kurwa, ci przecież cały czas jak będziesz tak eksplorował, to my nigdy nie wejdziemy do tego dungeona.
Dobra, już idziemy, idziemy. Dobra.
O, coś tu faktycznie jest, czekaj. Też coś tutaj znalazłem.
Nie, już nie czekaj, przecież idziemy.
Nie no, czekaj.
Ja już idę.
O, jest pusta skrzynka, dobra.
Wchodzę bez ciebie.
Dobra, idę już, bo tu ta skrzynka już była, więc ty tu już byłeś i wyszabrowałeś wszystko, co ma.
Hehehe.
Tam napierdzielasz?
Wow, ile tych lamusów tu jest.
Tak?
Bigo. O, kolejny diaksowy mieczyk mam.
Mam ładne teraz zielone światło, te.
Zajebiście.
Jabłuszka jakie mam ładne. Właśnie, ja się zastanawiam, co oni robią.
Nie wiem. Ale fajnie ich zabić sobie.
Ma oko. Znaczy miał oko.
Szybko wyczyścić te...
Dziabdziamy gnoi. Szybko Mongo, dziabie gnoi.
Wyczyść zło. Dobrze, dobrze. Co tutaj mamy?
Dobra. Jak masz jakieś te...
Co mam?
Jak masz jakieś strzały...
Ej, boss fight tu jest.
Poczekaj, że chwila, Boże, Mongo!
<laughs> No.
Chodź tu. Jak masz jakieś strzały, co nie?
Strzały.
Strzały, to mi je daj i ja będę ten...
Masz. Sam masz w głowie dwie strzały, to wyciągnij je. Będziesz miał.
Fajnie by było móc sobie wyciągnąć, ale nie mogę, dobra. Co mamy tutaj do zrobienia? Czy mamy tutaj coś? Chyba nie. Ale bardzo ładne miejsce.
Nie wiem, ale boss fighta widziałem tam.
Nie wiem, to będziemy musieli sobie zapamiętać, gdzie są jakieś
A tutaj jest jakiś zgret.
pojedyncze miejsca.
Zabiłem go?
To był Enderman, wiesz?
Można wejść do lawy?
O, tu też jest jakiś ten boss fight kolejny.
Może musimy bossy pobijać.
No pewnie tak będziemy musieli za niedługo zacząć robić, ale to za chwilę jeszcze, poczekaj. O, stopkę dostałeś.
Co dostałem?
Sztabkę, żelaza.
Czapkę?
Sztabkę, żelaza. Ło!
Na co mi sztabkę żelaza?
Nie wiem.
O nie, otoczyli mnie! Conquer, pomóż!
Jezu! Mongo przerąbane.
Gangbang!
Mongo przerąbane tu jest.
Conquer gangbanga mi robią!
Ale ja wiem o tym, mi sami robią teraz gangbanga, ja przepraszam cię bardzo.
A masz po haju! Dobra. Załatwiłem tych lamusów.
To jeszcze załatwię go.
Kogo?
Tego gnoja, ała!
Ciach. A!
Mongo!
Dobrze, zabiłem ich.
Żyje? Okej.
Wyrżnąłem ich co do jednego.
Okay. To co? Znaczy... Aha, bo ty patrz, bo tutaj możemy potem tego wsadzić. Dobra.
Ej, tu mamy kolejnego boss fighta, nie?
Tak, to będziemy mieli kolejnego boss fighta. To już mamy dwa. To który robimy?
No możemy jeszcze ten zrobić na odcinku.
Ten? Dobra, to czekaj.
Czemu ty jesz zgniłe mięso?
Bo nie mam nic innego do jedzenia.
To trzeba było wymienić.
Chciało mi, nie chce mi się iść tam.
Wymienić było, a nie kurde zgniłe mięso w pierdzie.
Nie chce mi się tam iść. Czekaj, jeszcze zobaczmy.
Co za agent.
Chodź, porozglądaj. O, dobra, nie rozglądajmy się. Nie idźmy tam, nie idźmy tam, nie idźmy tam, nie idźmy tam, nie idźmy tam.
Już źle, B i F.
Tak, tam jest źle, B i w ogóle.
Boss fight mag.
I've been expecting you.
Can't wait for that.
Gdzie ten murzyn? O, tu jest. Au!
O, gdzie? Tu!
Podpalił mnie! Plecy!
O!
Nic nie widzę!
O! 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 Gdzie jestem? Co tu się dzieje?
Help me, Obi-Wan Kenobi.
Czekaj, bo ja...
Potek regeneracji.
A!
Co to kurwa jest?
Amongo!
Zadynia.
Niewidzialne gnoje!
Jakie one życia mają duże.
No właśnie, tutaj wszystko ma tyle życia! Matko Boska! My nie jesteśmy przygotowani na taką sytuację!
Nie gadaj, napierdzielaj w dynię.
Ja nie jestem gotowy mentalnie do tego!
Au. Gdzie ja jestem? Sio, lamusie, nie podpalaj mnie. Barabaszu jeden. Au!
My go w jedno miejsce musimy wsadzić. Dobra, chyba się udało.
Muszę się healnąć.
Dobra, to ty się healuj. Zabiłem go!
Kurde.
Zwycięstwo!
Dobra, sklepany. Wow.
Zwycięstwo, dobra. O nie!
Co ty zrobiłeś?
O. To nie ja.
Czy naprawdę go zabiłeś?
O, tak, musiałem go zabić.
Może to nie był ten.
Tato is dead? Impossible.
Ej, bo dwa nuggetsy były i akurat nie wziąłeś ich.
Co? Gdzie?
No wziąłem sobie już.
O, ty gnoju najgorszy.
<laughs>
Dobra, ile nam? 17 minut, czyli możemy też kończyć odcinek, co?
Możemy zakończyć akurat odcineczek.
Tak jest, chodź, pójdziemy sobie, usiądziemy tutaj przed tym pięknym miejscem, albo o, tutaj możemy sobie zasiąść do stołu kwadratowego. A zatem w takim razie dziękuję za oglądanie. Amongo, żegnaj się.
Dziękuję. Dziękuję wam.
Tak jest. Wbijajcie na nasze Facebooki, Instagramy, co chcecie, to możecie sobie wbijać. Tam wszystko macie linki w opisie u mnie oraz macie link do filmiku poprzedniego Amonga. A teraz ja wam dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jak pierdolę. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, żegnam was, cześć i pa!
No.